Cześć, witajcie w nowym odcinku z DriveX C Car Driving Car Crash Simulator, nie wiem nawet. Nie znam do końca tej nazwy. Mm, mamy tutaj samochodzik. Jest to mój najnowszy, najnowocześniejszy odcineczek. Mm, I gra na początku nie jest, nie wygląda fajnie, ale jednak jest fajna. I patrzcie, więc patrzcie, na przykład sobie możemy jechać. Przepraszam za tą grafikę. Już wyobrażam sobie ten, jak brzmi w ogóle mój głos po tym, jak słuchałem moich nagrań, to czekaj. Dla lepszej grafiki włączę zwolnione tempo. Patrzcie widzowie, jak ten samochód <clears throat> patrzcie, jak ten samochód się tutaj na początku topi i tutaj się rozwala. Wyhamujemy, włączymy ręczny.
Nie jest do prania.
O, to nie. Aha, przyjechałem już cały. Cały test. Ręczny. Rozwalony samochodzik. W sumie tylko głównie drzwi troszkę. Tak, no, niewiele się rozwaliło. Ale serio, mogło być gorzej. Tutaj widać pod światłem takie ryski delikatne, ale trudno. Patrzcie, jak to ogólnie może się rozwalić. Czekaj, wyłączę na chwilę zwolnione tempo. Żeby zawrócić. O, i teraz. No, coś mi się... Hmm. O, samochodzik się już rozwala.
Tak.
Tutaj się za chwilę rozwalę o drzewko.
A czemu?
Oczywiście. Teraz można sobie włączyć ręczny, zanim wpadnę do wody. Co prawda jedę jeszcze dziesięć na godzinę. No i wpadnę do wody. Mm. Czemu to tak fajnie wygląda? I czemu coś się stało? Okej, już lepiej trochę widać. O! Mamy. Jesteśmy pod wodą. Rozwalony samochodzik. Na drzwiach tutaj całe rysy.
No, ale...
Okay. Silnik mi się zepsuł. Dobra, jeszcze raz.
No dobra.
W początku no, coś, jakaś dziwna reklama. Nie wiem, coś, coś się stanęło. Poczekajcie chwilkę, bo się zepsuło. O! Nie pytajcie o tapetę. Dobra, zaczynamy od początku. Reklamy wkurzające i to wiemy wszyscy. Reklamy są bardziej wkurzające niż mogą być, niż jest to dozwolone prawnie. Co prawda nie wiem, jak, jak jest prawnie dozwolone, ale... Mm, mm. Przecież ja gram w DriveXa, a to mi pyta, czy, że Chrome nie odpowiada. No to zamknij aplikację, nie? Okej. I skręcamy kółeczkiem naszego Range Rovera i jedziemy. Ale naprawdę przepraszam wam za grafikę, w ogóle te... Wiem, że te odcinki są nudne, ale to jest taka mapka do testów. Ja wiem, że już w nie, większości z was chyba chce już wyjść, ale no, róbcie co chcecie, nie musicie oglądać. Ale no, ja mam słaby sprzęt tak w ogóle. Słaba grafika, ten głos w ogóle, ale się już rozwaliłem. Super. Dobra, włączę zwolniony czas. Jadę sobie. Wyskok. Wiary. No się nie udał. Zwolniony czas. Rozwalania się. Samochodzik. Cały rozwalony, tam nawet silnik. Widać, biedny się rozwalił. Cały se zepsuł. Silnik jeszcze tutaj próbuje coś chodzić. O, wyłączymy go. Już nie chodzi. Nie ma nic. Tylko koło coś, coś. To przednie koło coś dziwnie wiruje, ale dobra. Więc sami już widzicie. I chciałem w ogóle wam pokazać taką funkcję, że tutaj znowu głupia reklama. Poczekajcie chwilkę. Ja stąd wyjdę. Bo to jest wkurzające jak nic. Okej.
Dobra, i tutaj jest ten jeepek. Jest taka kamerka tutaj z boku. Aha, nie, bo to zmienia niewidoczne. No tak. Ym, a tutaj, o. I tutaj mamy takie coś rec. I tutaj dajemy start. I patrzcie, mamy, widać, że mamy na początku tego nagrania dźwięk, które tutaj jest. No ale piękny samochodzik nierozwalony, prawda? Ale jak go już rozwalimy o coś, przyspieszymy i rozwalimy. A teraz zastopujemy to nagranie i jakieś Robuxy nam wyskoczyły, co prawda Robloxa nie mam, bo nie chcę. I teraz włączymy play i teraz to pokazuje, że my od samego początku tego nagrania jedziemy takim rozwalonym samochodem i się tam rozwalamy i coś, coś, no, coś nie wychodzi. Jakoś się... Aha, nie pytam. Coś to z, ta grafika coś nie poszło. Aha, tutaj się robi. Okej. W boczek, w bok, gdzie jest ten nasz samochodzik? Gdzieś, nie wiem. Mm-mm. Coś, coś wyskoczyło. I teraz jeszcze raz. Samochód jest... Nie wiem nawet gdzie. Tutaj widać. O, tu mamy samochodzik nasz jadący, który wcześniej nie był rozwalony, ale teraz już jest rozwalony od samego początku jazdy. I to jest głupie. Ja kiedyś miałem nadzieję, że jest coś w tym fajnego. Zwolnijmy troszkę czas. Ten samochód tu dalej skacze, więc jednak przyspieszymy, bo jest to nudne. Tu oddala się od tego, dalej jedzie. Czemu to jest taka słaba grafika, że jest wrażenie, że on jedzie do tyłu, a nie do przodu. I widzicie, jest to głupie, więc no. Wyjdziemy z tego i no. Zaczniemy sobie normalnie grać. A bo ja zapomniałem, że przednich kół nie mam. Tak? Nie mam przednich kół? No. Zdecydowanie nie mam, skoro moja maska jest w supie.
I przynajmniej jest to na tyle logiczne, że się tył nie rozwalił. I jest na tyle nielogiczne, że jakoś się porysował. Hmm, porysował się ten tył, mimo że nic mu się nie stało. Ale dobra, zrespimy sobie od początku. Znowu jakieś głupie reklamy mi wyskoczyły. Przepraszam za to. Jakieś temu bez przerwy. Czekajcie, wyłączę internet. No co to ma znaczyć? Mi się coś miesza tutaj. Przepraszam. Ja, ale dosłownie przepraszam bardzo za to. Okej, i teraz wejdziemy w DriveXa. Jak chcecie tę grę mieć, no oczywiście nie pytajcie, czemu wziąłem sobie takie dziwne coś do skręcania. Można sobie oczywiście zmienić. I jeżeli chcecie mieć tą grę, wystarczy wejść na sklep Play. Oczywiście to zależy od telefonu, jaką będzie miał grafikę. Możliwe, że u was będzie lepsza. Prawdopodobnie będzie lepsza. I no, tak w ogóle to ten samochodzik mi się podoba, jak on tak tutaj skacze fajnie.
No. Bardzo dobrze.
I teraz tu wyskakuje, wyjeżdża z wody i nie wiem, czy jadę prosto, bo chyba nie. No tak, nie jadę prosto. Ja bym sobie już skręcił. No, nie wyszło moje skręcenie. Rozwaliłem się. Dobra. Mm. Przepraszam, że ten odcineczek był dość nudny. Um, I poczekajcie. Select. Mam też, mam też um, jakieś oferty temu dziwne. Nie wiem, co to jest za tung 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 sahur, ale dobra. Jakieś coś, nie wiem. Dobra, wychodzimy stąd tylko i mamy oczywiście pięknego G T R-a. Pięknego Nissana G T R-a, którym fajnie się można rozwalić. Patrzcie. Nie, i możemy sobie wjechać w tą, to, to na czym jechaliśmy naszym tamtym Land Roverem. Nawet nie wiem, czy to był Range Rover czy Land Rover, ale chyba Range Rover. Czekamy, aż w to walniemy. Patrzcie, widzowie, jak się rozwalił. Nie? Pękły światła, pękła szyba, ogólnie coś, co to jest w ogóle? A to niby sprawdzanie terenów jakieś.
Sprawdzenie sprężyn samochodu. No wyścigówka to się do tego nie nadaje, ale dobra. Czemu ona tak podskoczyła? Czemu w ogóle ona tak skacze? Znaczy, i tak w ogóle jest zwykle jest ona ładna. Ale, ale ma fajne koła. Tylko i tutaj widać silnik, jak pędzi, widać teraz też. O, przeskoczy nad rowem i przeskoczyło i śmierć. Istna śmierć. Jezus, jak to się pięknie rozwala. Nawet poduszki powietrzne wybuchły. No to wszystko na dziś. Dziękuję, że w ogóle obejrzeliście to. No bo szczerze wątpię, że dotrwaliście do końca i